AZS Włocławek to nasz drugi dom. Jesteśmy, by realizować nasze pasje, ziom. Niebieski, biel i czerwień od 2016 roku to nasz powód do rozwoju krok po kroku. Powód do dumy, dla nas to więcej niż gra. Biel nienawiści do przeciwnika brak. Niebieski, nieprzewidywalni jak morskie fale. Czerwień, oponentów nie boimy się wcale. AZS, naszego Włocławka duma, mamy marzenie, by nasz klub to była chluba Kujaw. Te miejsce tworzą niezwykli, a wyjątkowi ludzie. Ci ludzie to budowali w radości i trudzie. AZS to pasja, czysta gra, walka 100%, zaangażowanie jak u Spartan, nieważne, czy przegrana, czy wiktoria. Tu się tworzy historia. Choć każdy z nas jest różny, my wszyscy to drużyna. Dla fanów oddamy serce, czy to grupa, czy też finał. Mimo że wiele dyscyplin, wspólny punkt zaczepienia. Takiego zbioru ludzi nie doświadczysz nawet w kinach. AZS, pasja, czysta gra, walka. AZS, ociskamy piętno jak kalka. AZS, naszą miłością jest AZS, AZS. Choć każdy z nas jest różny, my wszyscy to drużyna. Dla fanów oddamy serce, czy to grupa, czy też finał. Mimo że wiele dyscyplin, wspólny punkt zaczepienia. Takiego zbioru ludzi nie doświadczysz nawet w kinach. AZS, pasja, czysta gra, walka. AZS, ociskamy piętno jak kalka. AZS, naszą miłością jest AZS, AZS. Nasi szczypiorniści, mimo że jeszcze dzieci, leją pot na parkiet, by umieścić piłkę w sieci. Podstawowa piątka daje całych siebie w kosza. Co mecz dzielnie walczą, byle nie skończyć na noszach. Za piłką na murawie piłkarki biegają i co mecz przeciwnikom piękne gole strzelają. Tenisiści stołowi są niczym drogie wino, lepsi z wiekiem. Wierz mi, chłopaku, dziewczyno, by być zapamiętani, walczmy, dopóki piłka w grze. Szanujmy rywala, nie poddajmy się do boju. AZS, od młodego do seniora, każdy to anioł ducha walki, nad głowami aureola. Powoli do przodu, bo trening czyni mistrza, obojętnie kim jesteś, z miasta czy też wioski. Z wygranych się cieszmy, z porażek weźmy wnioski, pamiętajmy, mamy fanów z drugiego końca Polski. Choć każdy z nas jest różny, my wszyscy to drużyna, dla fanów oddamy serce, czy to grupa, czy też finał. Mimo że wiele dyscyplin, wspólny punkt zaczepienia. Takiego zbioru ludzi nie doświadczysz nawet w kinach. AZS, pasja, czysta gra, walka. AZS, ociskamy piętno jak kalka. AZS, naszą miłością jest AZS, AZS. Choć każdy z nas jest różny, my wszyscy to drużyna, dla fanów oddamy serce, czy to grupa, czy też finał. Mimo że wiele dyscyplin, wspólny punkt zaczepienia. Takiego zbioru ludzi nie doświadczysz nawet w kinach. AZS, pasja, czysta gra, walka. AZS, ociskamy piętno jak kalka. AZS, naszą miłością jest AZS, AZS.